You monster! Dare you? How, how dare you! You rotten!
Hej, siemanko, jestem Xeno, a wy jak widzieliście albo nie wiem, nie widzieliście, jest to Dragon Ball Unreal. Jakiś miesiąc temu, trochę może więcej wyszedł, powiedzmy, update do tego. Oczywiście to jest właściwie wersja demonstracyjna w pełnym słowa tego znaczeniu, czyli wersja ta ma tylko przedstawić, jak działa ten Unreal Engine. Niby są to jakieś kontrole na Xboxa, powiem wam, że działają, ale nie wszystko. Mamy na razie tylko dwie postacie, kredyty i tak dalej. Możemy sobie potem kustomizować postać, jak to już wyjdzie. Możemy grać nim jeszcze przy, na Steam, na, przez Steama może można grać, multiplayer online też będzie, także nie wiem, to wkrótce. Kiedy? Nie jestem w stanie wam powiedzieć. Link, jakbyście chcieli pobrać, chociaż szczerze nie bardzo wam polecam, bo już żeby to nagrać, no to gra się dosyć często crashuje, to jest takie jakby demko technologiczne. O, to jest dobre określenie, żeby można było zobaczyć, w jakim kierunku zmierza ten projekt. Link do kanału twórcy, jak i tam do filmu, w którym można pobrać to demo, ponad około cztery giga, jakby ktoś chciał, także od razu ostrzegam. No, ten. Możemy sobie wybrać kanion. Zaraz zobaczycie, jak to pięknie wygląda. Tak, gdzie to drzewo tylko jest to, to żeby pokazać właśnie moc Unreal Engine cztery i wspiera tylko kontrolę do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I tak, autor pisze, że potem w grze będzie można zmienić jeszcze styl walki naszego wojownika. Tak, mamy Goku G T i mamy Goku. Widać potem, że się podświetlają tak na jasno, jak na nich najedziemy myszką. Ale widzimy, że jakiś Broly jest przygotowany, Whis, Goku, Vegeta, Beerus, Hit i Black. Najpierw wam pokażę y, Goku.
All right, let's do this!
Okej. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda wszystko.
Możemy sobie jeszcze zmienić na przykład od jeden do pięciu. Wiem, że jak szóstka się wcisnę, to crashowało grę, że później nie można było zrobić, ale mamy tak jedynka, to jest taki, jakbyśmy mieli słabego kompa. Dwójka to jest troszeczkę lepsze, poziomy, tam poziom detali. Trójka, czwórka i, a i piątka to już jest w ogóle, <laughs> już jest masakra, już jedynka jest lepsza, czyli czwórka. Tak, czyli czwórka, najlepiej to wygląda. Jeżeli sobie wyjdziemy do tych opcji, chociaż czasami też to mi się buguje, a nie do, nie, nie, nie opcje, customize. O, to może w przyszłości będziemy mieli swoją postać, to możemy customizować e, nasze postacie, jak widzicie Goku tutaj zasłania słoneczku. Możemy sobie zmienić outfit teoretycznie, później zmieniać głowy, włosy, ale to przy Goku nie można, przy Goku S S J cztery można za to. Eee, ale animacje jakieś są. Trenuj, o tak, pompki. Oko. Brzuszki. I, i, powiedzmy, dobra, no i tyle. A możemy zablokować tę cutscenkę z transformacji, yy, ale my tego nie będziemy robić. Dobra, continue. Continue. Oczywiście wcześniej było tylko wsparcie dla myszki i klawiatury, my, czy myszka i klawiatura, ale widzimy fotorealistyczne te yy, mapy. Bardzo fajnie to wygląda. No i można sobie biegać i ten. Ale co tu jeszcze można robić? Można się transformować. Oprócz transformacji, tak, ataków tutaj żadnych nie ma. Możemy się power-upować standardowo. No i zbugowałem grę właśnie w tej chwili. <laughs> Mogę wyjść? Chociaż chyba... Ja wiem, zaraz spróbujemy. Dobra, odbugowałem. Czy trzeba było wznieść się w powietrze? I możemy na przykład w locie, że latamy sobie delikatnie i możemy mieć też takie przyspieszenie. No i mamy mapy bardzo ładne. O, i, i przez przypadek poszedłem na Super Saiyanina, ale lipa, bo on ma coś takiego, że na Super Saiyaninie nie ma... Tak, i w tej chwili popsuło mi się menu. Tak, że jeśli się przemienicie Goku tutaj, to się wam psuje menu. Ej, nie można wyjść, trzeba restartować grę. No niestety. A to najpierw wam <laughs> pokażę. No niestety, takie, takie uroki demka technologicznego. Mm, tu można było obrodzić. Kamerę Genkidama można robić, ale to nie działa. E, możemy się jeszcze ewentualnie dalej przemieniać.
I mamy jeszcze przemianę. Uwaga, mamy S S J G, to mamy pole do wyboru, bo S S J cztery. Ale my w tym wypadku możemy wybrać tylko S S J cztery. Widzimy, Goku wraca do podstawowej formy, leży w piochu. Jego serce bije. Wypatrzył się, nie wiem, jak będzie się patrzył na odbicie ziemi, ale spoko. I się przemienia w wielką małpę. To nie potrafi skakać. Która potem wielka małpa przemienia się w Golden Ozaru, czyli w małpkę S S J, krótko mówiąc. No i... I mamy naszego S S J cztery.
<laughs> You're a strange one.
You're a strange one. Tam jesteś dziwny. O, i odzyskaliśmy menu w tej chwili. Proszę bardzo. Teraz sobie zrestartujemy. W tej chwili możemy tylko latać. I pojawia nam się nasz poziom dziewięćdziesiąty szósty. Czy przyspieszenie. Ale fajnie, ale ładnie to wygląda, nie? Fajnie, fajnie jakby kurczę stworzyli taką gierę. To by było nieźle. W sensie jakieś większe studio nawet. W tej chwili to robi jedna osoba. Boże, jak on lata. <laughs> Dobra, koniec wygłup. Poleci do góry. O, i możemy jeszcze tak. I, a, i Goku S S J cztery aktualnie, jeżeli lata, ma ataki, czyli mamy raz dziesięć Kamehameha pod X-em. I gdzie by ją tam wystrzelić? Nie boją wystrzelić. Trochę nie chcemy zniszczyć planety, nie? Uhuhuhu. No, trochę hałasuje. E, mamy jeszcze Dragon Fist Explosion.
Dragon?
Boże, jak to ładnie wygląda.
Sorry, but I can't lose.
Gitara. Bardzo ładnie to wygląda. Pod Y mamy y, Super Ki Blasty. A, i możemy sobie możemy sobie celować myszką. My, myszką, że tak powiem. No. Yy, jeszcze klikniemy V na klawiaturze, bo na padzie to nie znalazłem.
Jest taka cutscenka, w której pojawia nam się Vegeta. Halo, gdzie? O, jest Vegeta. Muszę go znaleźć. O, jest. Dobrze jest. Wow! I teraz jesteśmy już zablokowani. Możemy lecieć i używać przyspieszenia do przodu. Możemy jeszcze... O, tak, zapomniałem. O, tego nie widziałem. Ho, ho! Halo, <laughs> nie zginęliśmy. Dobra. Jest jeszcze Instant Transmission pod A. <laughs> O mój Boże, jaki oczopląs. Ten jest. Oj, dobra, i teraz widzimy na żółtym pasku. Mamy troszkę mało energii, ale ładowanie chyba też tutaj nie działa. Nie wiem, czy to był... Nie, chociaż żółty pasek to jest chyba doświadczenie, już nie wiem, bo to jest level dziewięćdziesiąt sześć.
This feels great.
To niebieski może być exp. No nie wiem, widzicie, sam, sami też nie wiem.
This feels great.
Ale liczyłem, że będzie można się transformować, bo patrzcie, tu jest coś takiego pod atakami fuzja Gogeta.
Dragon?
A, a sorry, to było Dragon Fist.
Sorry, but I can't lose.
Tutaj. <laughs> To widzicie, jak podlatuję do niego, tylko lecę do góry, jak wciskam A. Że to, to chyba jeszcze nie działa. Yy, jakbym spróbował. Nie, nie działa, nie działa. W żadnym wypadku nie działa. O Boże, burza na dworze, jak grzmi strasznie.
Oj, patrzcie, jesteśmy ładnie zablokowani. Nie wiem jeszcze, jak się lokuje przeciwników, może to będzie w przyszłości zmienione. Mam jakiś celownik, chyba coś nam się pokazuje, gdzie się nasza postać patrzy. To, to jest takie demko technologiczne, w którym można zrobić fajne rzeczy. Jeszcze jest jedna rzecz, którą można zrobić, zaraz wam pokażę.
Got you! Got you! I've got you!
E, oprócz właśnie tego można się na chwilę przemienić w taką fajną transformację. Tylko patrzcie, teraz, dobra, teraz mi będzie działa, ok. Można użyć jeszcze Taiokena, jak jest się na ziemi. W powietrzu nie działa. Natomiast jeżeli użyjemy tego przycisku do ataków i użyjemy tego od Taiokena, no to możemy się przemienić jeszcze w tego oto S S J pięć, no. I to tylko na chwilę. O, działa na menu. Dobrze, czyli odbugowałem. <laughs> Odbugowałem grę. Czyli mam z powrotem zwykłego Goku, który mm, nie może atakować, no, w tym demie. No i tak, tutaj mamy oświadczenie, tak, że jest to po prostu beta, beta, beta i no i tyle, no. Ej, słuchajcie, dobra, ja muszę zrobić jeszcze raz, bo yy, mogę wam pokazać jeszcze inną mapę, bo to jest tak. O, pustynię akurat mogę, nie, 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 nie było tam. Tam było flat desert, to jest desert. Musiałem wziąć od początku, yy, <laughs> bo znowu przez przypadek się przemieniłem. W, w, w S S J pięć mnie cofnęło. Dobra, więc
Sorry, but I can't lose.
tym razem wybieram od razu Goku w formie
Round one.
round, round one, w formie S S J cztery, który może na przykład zrobić Genki Damę.
Fight.
Zwykłego Goku też może, ale ona nigdy nie jest gotowa, nigdy nie może jej rzucić. Dobra, dawaj, leć do góry. Patrzcie. Coś śmieszne, podczas robienia tej Genki Damy można latać, patrzcie. Mogę się oddzielić. A już mi mówi, że jest ready, patrzcie. A ja mogę jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. A już była ready.
Rośnie, rośnie. Poczekam, aż całkiem urośnie, tylko musicie uważać na uszy. <laughs> I to jeszcze rośnie. Ej, no wcześniej mi tak przestała. Nie chciała mi. W pewnym momencie zatrzymała się i już. O mój Boże. To wszystko rozpierdzieli. Ale ja powinienem nad nią być. Teraz to trochę za późno. Dobra, oddalamy się. Może już prawie swojej postaci nie widzę. A ja rosnę i rosnę. Latem, zimą, na wiosnę.
I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę.
<laughs>
A ja rosnę i rosnę,
I ona dalej rośnie.
latem, zimą na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę.
Jezu, jakie to jest ogromne. Ja myślę, że to nie będzie jakiegoś specjalnego efektu, tylko po prostu no, większe obrażenia będzie zadawało. Dobra, jak teraz wypełnię ekran, to przybliżam, a jak przybliżę, to to rzucam. Dobra, już jest pełny cały ekran. Dobra, przybliżam, tylko nie mogę szybciej. Może scrollem będzie szybciej. <laughs> Nie ma szans, prawie w ogóle się nie przybliżam, przecież cały czas się oddalałem. Dobra, przybliżamy się. O mój Boże, jakie to jest wielkie, ogromne. Ja wiem, że jest ready. <laughs> O mój Boże. Ona rośnie cały czas. Dobra, przybliżymy się. Dawaj, dawaj. Uff, dobra, udało się jakoś. Dobra, rzucamy to.
You're finished!
Jakie to jest wielkie. Ej, nie było tak spektakularne. Jakby mi się wydawało. Kurczę, cały czas mi się mylą sterowanie z Xenoverse. A jeszcze było... A, to pod altem jest ten. A, zwykłego Goku ma Kamehameha. Pod altem. To jest pod shiftem, pod tabem jeszcze są jakieś shadery czy coś. Nie wiem. Dobra, V się lata, czy tam X-em się lata, Z-em się idzie w dół, spacją do góry, jakby ktoś pytał. B, nie wiem.
Dragon? Sorry, but I can't lose.
No, to, to, to <laughs> chciałem powiedzieć. E, co to jest jeszcze?
Sorry, but I can't lose.
Dobra, już nie chciałem tego. No, także to jest takie demko technologiczne.
Możemy sobie jeszcze gdzieś wystrzelić tam Kamehameha. Gdzieś tam. To bardzo ładnie wygląda swoją drogą. Mój Boże, jak to jest głośne. I tak jak pamiętacie, V robimy cutscenkę. Gdzie Goku God walczy z Vegetą zwykłym. Dobra, po dwóch minutach szukania na tamtej mapie jednak no zrezygnowałem, że chyba na tamtej mapie się nie pojawia. A, widzicie, wystarczy podlecieć, już jesteśmy zalokowani. No, także, no, taki, no nie wiem, no słuchajcie, no. Myślałem, że coś więcej będę mógł wam tutaj pokazać. Wiem, że na pewno będę musiał tą grę przyciszyć, bo jest strasznie głośna. Tragicznie głośna. E, ale tak. No to... Mm, e, no to się Vegeta zbugował w ścianie, no to ja myślę, że go trzeba wykurzyć. Także no, chciałem wam coś pokazać no, z, tej, z tego demka. Myślałem, że będzie może troszeczkę więcej, no ale to jest na razie, że tak, no, demko technologiczne. Czego jeszcze nie trafia chyba tam, no. Także na sam koniec <laughs> taka dla was niespodzianka. Dla waszych uszu. Nie wiem, gdzie on jest. Schował się dziś. Bity został w ścianę. Także no, ładnie to wygląda. Miejmy nadzieję, że się to rozwinie. No. <laughs> Jak to fajnie wyglądało jeszcze raz. <laughs> Jakie wybuchy. Dobra, fajerwerki. Słuchajcie, no myślę, że to by było dzisiaj na tyle. A ja się z wami będę żegnał. O, jak pięknie. O, patrzcie, można jeszcze ten, tak, bo mówiłem, że można C Z cztery, ale nie powiedziałem. Można zrobić z niego yy, C Z pięć ala. Włosy można mu zmienić. Wow.
Oczy mu zmienić na takie ala, ala, ala zły Goku. No, dobra, także no, może nie za wiele, ja wiem, ja też się czegoś więcej spodziewałem, ale no ale co? Ale nic no. Ale nic no, po prostu. No nie, dobra, także Goku się czuje świetnie, a ja myślę, że może jakoś to mi się uda w miarę sensownie pociąć, bo <laughs> tu się parę razy skraszowało, a więc no, no, no tam takie rzeczy. Więc dajcie znać, czy wam się podobało, czy chcecie, nie wiem, może więcej takich rzeczy, a może sami macie takie rzeczy, a ja o czymś nie wiem, to mi piszcie, zobaczymy, może obczaję. No tu na razie widzimy no takie demko technologiczne, no i, i co? Także do usłyszenia, do zobaczenia na razie. Dzisiaj tak jakoś, nie wiem, słuchajcie, bo ta burza za oknem, ja jestem taki dziwny dzisiaj, <laughs> spokojny, strasznie rozespany i nie wiem, po prostu normalnie grzmi mi strasznie, co chwilę mi za uszami grzmi. Więc no, no to, to wszystko już, więc do usłyszenia już nie przedłużam. Trzymajcie się, na razie.